Halo!
Wiadomości. Zobacz wiadomości.
No wysłałem jakiś endgame, dostałem, co to znaczy?
Wy do mnie?
Tak.
Ja dopiero w więzieniu byłem. No nic nie zrobiłem, kur... Nic nie zrobiłem! Nic nie zrobiłem!
Zatrzymujesz się!
No nic nie zrobiłem!
Departament policji!
Trzymaj się!
Nic nie zrobiłem!
To nasz szans!
No wejdź tutaj, wejdź.
Wycofuję.
No wejdź tutaj.
Tylko tam wejdziemy!
Nie wejdziesz tutaj, bo cię zepchnę, rozumiesz to?
Wejdę z drugiej strony.
Z jakiej drugiej strony?
Black, poddaj się.
Tobą.
Jak tu strony nie ma żadnej.
Poddaj się, Black.
No to weź, pogadajmy o tym, co? Bo ci kopa na łeb wyjebie. Spierdalać mi stąd!
O purszyku!
Spierdalaj mi! Spierdalaj mi! Jeden wyeliminowany. Suspect down. Suspect down. Okej. Teraz tylko wymyślić, jak stąd spierdolić. O. O kurwa mać. Ej nie, trochę się boję. Jesteś Jamesem Bondem. Jesteś Jamesem Bondem. O, jesteś Jamesem Bondem. Jesteś Jamesem Bondem. Jesteś Jamesem Bondem. Kurwa, nie jesteś Jamesem Bondem. No, spokojnie.
Słuchaj, wiem, że mnie słyszysz. Nie rób nic głupiego, zejdź stamtąd.
Jak tu wejdzie, to skoczę.
Słuchaj, ani ty, ani ja nie chcemy dzisiaj umierać.
Nie wchodź tu, nie wchodź tu.
Nie rób nic głupiego.
Skoczę, skoczę stąd.
Nie skacz. Nie bądź głupi, Ben. Ben, zejdź stamtąd. Wchodzę do ciebie.
Nie wejdziesz tutaj. Jack Snow, nie podchodź nawet.
Ben, wróć stamtąd. Nie rób nic głupiego.
Lepiej nie podchodź, poczekaj, odwróć się, poczekaj. Skończmy to, jak zaczęliśmy. Odłóż broń.
Panie Black, to nie jest powód.
Odłóż broń i stawaj do walki.
Ben, możemy jeszcze wszystko naprawić. Naszą wspólną znajomość.
Nie ma żadnej znajomości. Jest tylko nienawiść. Tylko nienawiść.
Jaka nienawiść? Słuchaj, na dole czeka twoja rodzina. Jesteś teraz w telewizji.
Ja już nie mam rodziny. Ja już nie mam.
Masz rodzinę.
Nie mam nikogo. Mam tylko w sobie złość.
Słuchaj. Jaką złość? Czemu masz mieć złość w sobie? Co chcesz zmienić?
Wstawaj do walki. Jak mężczyzna. Albo ja, albo ty zginie dzisiaj. Marzyła mi się ta chwila. Marzyła.
Nie będziemy walczyć dzisiaj.
Uwierz, że będziemy.
Nikt dzisiaj nie zginie.
Odwołaj śmigłowiec.
Nie jesteś tutaj, żeby mi wydawać rozkazy, Black.
Teraz to ja decyduję o tym, czy ktoś zginie albo nie.
O niczym nie decydujesz. Decy- decydujesz o swoim życiu. Nie chcesz go kończyć w ten sposób.
Uwierz, że chcę. Zginę jako bohater w walce. W walce z tobą, Jack Snow.
Nie będziemy dzisiaj walczyć. Nie...
Jason Snow.
Nie będziemy dzisiaj walczyć. Nie jesteśmy na dzikim zachodzie. Jesteśmy na pierdolonym dźwigu.
Dźwigu czy nie dźwigu? Ważne... Ważne, że... W końcu się dopadłem. I zapłacisz mi za to. Zabiję cię!
Nie! Odsuń się! Nie podchodź!
Dzisiaj już nawet się tego nie boję. Jeśli chcesz, to strzelaj!
Black, nie rób tego!
Strzelaj! Do bezbronnego.
Nie będę strzelał, ale jeśli będę musiał, to to zrobię.
A więc walcz.
Chcę cię stąd ściągnąć. Zejdziemy razem, skoczymy na spadochronie.
Gdzie masz spadochron?
Największy problem jest, że nie mam na razie, ale będę miał.
A więc czekam.
Przytrzymaj się czegoś.
Dawać kurwy! Dawać! Co się boicie, nade mną latacie? Spierdalać mi stąd! Spierdalać mi stąd! Spierdalać! Do dzieła. Okej, Snow. Sprawdźmy, co potrafisz.
Ej, Ben!
Odsuń się od tego skurwysyna.
Ben!
Odsuń się od niego. To sprawa między mną a nim. Odsuń się od niego.
Ben!
Nie podchodź! Skoczę! Nie podchodź!
Ben!
Co?
cztery dwa.
Jason Snow. Chodź tu, chodź tu, tchórzu. Jebany tchórz. Boi się. <laughs> Wiedziałem, wiedziałem, że się wystraszy. Nie jesteś wart na odznakę. Nie jesteś wart w ogóle na mundur, żeby go dziedziczyć. A, że to ja jestem wart na wiele, o, na wiele więcej. Wiele. A nie mam nic. Nie mam nic.
Halo!
Wiadomości. Zobacz wiadomości.
No wysłałem jakiś endgame, dostałem, co to znaczy?
Nie, nie, nie. Puść tę telewizję.
A!
Haha.
Co ty pierdolisz? Jaką telewizję?
Zobacz, co leci. Zobacz, co leci w wiadomościach.
Już sprawdzam. O kurwa! Ja pierdolę! Księdzu jest na szczycie jakiegoś kur... Włącz telewizor! Na telefonie. Co jest? Gdzie ty jesteś?
Kończę to, co zacząłem. Zabiję komendanta.
Ale co? Jak zabierz komendanta? Co ty pierdolisz?
A, sam zobaczysz. Chcę to zakończyć raz na dobre. Ciągle mnie łapią. Nie będę już więcej ofiarą losu.
A, włączcie sobie Kanał Plus na mo mobile phones. Bo widzimy czy to ty jesteś ty?
Ta, to ja. Macham do was.
Ja pierdola. Dobra, rób co musisz robić, ja oglądam seans w takim razie.
Yo.
Yo.
Dawaj, Snow. Co się boisz? Widzę strach w twoich oczach.
Ben, nie rób nic głupiego.
Zasłaniasz się kolegom jak zawsze. Jesteś tchórzem. Tchórzem jesteś, Snow. Dawaj. Wstawaj do walki. Wstawaj do walki, Snow!
Co robisz, Ben? Wycofaj się! Wycofaj się!
Wstawaj do walki, Snow!
Wycofaj się!
Nie zbliżaj się, Black. Wycofaj się.
Skończmy to. Skończmy to raz na zawsze. Zabiję cię.
Co, wycofaj się, Black!
Snow! A! A!
Odsuń się!
A! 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 A!
Leż!
Nigdzie nie leżę.
Leż na glebie!
Wstanę. A! Leż, kurwo!
Leż na glebie!
A! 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 A!
Stój! Nie wchodź tam, Black!
A! A!
Stój!
Kładź się na ziemię, koniec, kurwa!
Nigdzie się nie kładę. Strzelaj, jeżeli musisz.
Kładź się na ziemię.
Nie.
Połóż się na glebie!
Kładź się na ziemię.
Tym razem to ja dyktuję warunki. To ty się połóż.
Kładź się na ziemię.
To ty się połóż. A! Mam cię! A! Mam go! Nie, nie zbliżaj się!
Komenda...
Nie zbliżaj się! No!
Odsuń się!
A! Nie! A! A!